Siema ekipa, witam was serdecznie, Arizony! Ciąg dalszy. Tym razem mamy mój osobliwy wybór na dzisiejszy odcinek i powiem tak. Od jutrzejszego dnia oczywiście zaczynamy wybory mojej rodzinki, czytaj mojej mamy, mojej siostry. Te Arizony, które one wybrały, będą kolejne. Ja na razie nie mogę się powstrzymać od tego, żeby przetestować to. Arizona o smaku pitahai i mango. O smaku smoczego owocu i mango. Po prostu, ej, no i sama ta puszka, nawet pomijając fakt, że mamy do dyspozycji nalepkę, którą nie trzeba zrywać, bo nie zakrywa wartości odżywczych, to już sam fakt, że sama ta Arizona jest po prostu przepiękna, to jest najlepsza ich puszka. Ja widziałem te wszystkie designy, co mamy tam z tyłu, jest tam parę fajniejszych również, ale ten urzekł mnie najbardziej. Ten sam smok obok niego, no w sumie nawet pod nim. Wszelkiego rodzaju mango i smocze owoce. Po prostu sam fakt, że tu jest taki maksymalizm, że ja pierdykom. Nie, po prostu najlepsza puszka z całej serii. Nie patrzę na to, że mamy tutaj 62 gramy cukru na całą puszkę. I sam fakt, że mamy taki profil smakowy, no nic to nie zmienia. To jest najlepsza puszka, mam nadzieję, że będzie to najlepsza Arizona, bo z moimi wyborami jest zawsze tak, że ja zawsze trafiam na najgorsze Arizony możliwe. Mam nadzieję, że tutaj też nie ma... Z tego co widzę, nie ma. O, nie ma. Soku z kiwi. Dlatego, że najprawdopodobniej on odpowiadał za tę ala kawowatość. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, odsyłam was do odcinka, gdzie testowałem Arizonę kiwi truskawkę. I mniej więcej tam wszystko opisałem, o co mi chodzi. No i dobrze, co my tu mamy? Mamy pewność, że mamy tutaj do dyspozycji... O, czeski skurczynia! Dobra, czyli Mambo to z Czech brał, dobra, czyli musimy się tutaj... Musimy tutaj czytać. Więc mamy co? Wodę, syrop glukozowo-fruktozowy, pires dragon fruit, pires ze smoczego owocu, kwas cytrynowy, sok gruszkowy z koncentratu, naturalne aromaty, soki owocowe i warzywne jako barwniki, miód, pióre z mango, beta-karoteny i kwas askorbinowy, witamina C. W ilości niepodanej niestety tutaj, chociaż może tutaj podali, nie podali, no niestety. 260 kilokalorii na całą puszkę, żadnych tłuszczów, żadnego sodu, 65 gramów węglowodanów, z czego 64 gramy to są cukry wszystkie, bo mamy tutaj 62 gramy cukrów dodanych. Żadnego białka i możemy to otworzyć i sprawdzić. No, Ja mam nadzieję, że najlepsza puszka nie będzie oznaczała najgorszego smaku. No słuchajcie, no jak tutaj takiej Arizony po prostu nie kupić? Ja już od razu jak odpakowałem tę Arizonę, ja zakochałem się w tej puszce. Ja będę miał wielki żal, jeżeli mi przyjdzie po prostu wypieprzyć tę puszkę, bo wiecie, normalne napoje, ja tutaj nie o takie napoje <laughs> walczyłem, ale tak powoli będę chyba te Arizony po prostu te najlepsze puszki nie wyrzucał i te energetyczne puszki też nie wyrzucał, bo po co? No na przykład to będzie jedna z tych, których nie wyrzucę. No i kurde, mam nadzieję, że ten smoczy owoc będzie czuć, dlatego że mango, już umówmy się, wielokrotnie wpieprzało mnie w dołek. Myślałem, że to będzie główny smak, że to będzie ogólnie smak numer 1, a okazywało się, że na przykład mieliśmy mango marakuję. Marakuja była na pierwszym miejscu. Mieliśmy mango guawę. Guawa była na pierwszym miejscu. Mieliśmy mango z czymś tam, czymś tam, czymś tam i mango było ostatnie. Gdzie tu jest logika, moi drodzy? Proszę mi powiedzcie, bo ja nie rozumiem. Jeżeli tutaj się okaże to samo, że tym razem jeden z, można powiedzieć, najsłabszych smaków, czyli smak smoczego owocu, przejmie cały napój, to a żal będzie wychodzić i krzyczeć, bo dzisiaj strasznie zimno. Dobra, poczekajcie, ja jednak może... Nie! Po smaku, po teście smaku trzeba będzie, kurde. Boże, to pachnie bardzo intensywnie i to nie mango, tylko smoczym owocem. W sensie, kiedy wącham, no to coraz bardziej wybija się mango, ale pierwszy kontakt to jest, kurde... O ja pierdzielę, gdzie jest mango? Ja tu czuję smoczy owoc. Ej! I to jest jeszcze taki cukierkowy smoczy owoc, to nie jest nic takiego naturalnego, przypominam, nie miałem nigdy smoczego owocu w gębie. Ja tylko kieruję się tym, co miałem do dyspozycji przy okazji napojów energetycznych. No tutaj też, kurde, tak lekko można powiedzieć perfumowato daje, no dziwny to jest zapach, kiedy nie wiesz tak naprawdę z czym masz do czynienia przy okazji smoczego owocu, chociaż naprawdę miałeś troszeczkę tych napojów energetycznych czy klasycznych o tym smaku. Kolorystycznie mamy czerwony kolor. Jak mi powiecie, że to będzie, kurde, pierwszoplanowy smoczy owoc, drzwi będą, kurde, uchylane.
Nie wiem, po co to odłożyłem, po prostu ja jestem zaszokowany. Mamy czerwony kolor, co by nam kompletnie nie sugerowało, że mamy tutaj do dyspozycji napój o smaku mango, tylko tu jest napój o smaku smoczego owocu, ale jak może być od smaku smoczego owocu, jak on jest biały w środku? Skąd wy wzięliście? Wpieprzyliście tam skórkę jeszcze? Jak na przykład kiedyś zrobili napój pomarańczowy czerwony. I to nie był o smaku czerwonej pomarańczy, tylko to był normalny napój pomarańczowy. I weźcie tutaj, kurde, logikę zrozumcie firm to robiących. Dobra, spróbujmy tego, ale najpierw polejcie. Nie no kurde, to pachnie smoczym owocem na pierwszym planie. No jak to ma być, kurde, z tym? No sprawdźmy. Naprawdę! Naprawdę! Mango! Jak? Jak mango? Kurde. Czemu ja przez te wszystkie lata żyłem w błędzie? O mamo. No słuchajcie, moi drodzy, mamy do dyspozycji naprawdę znowu smak niespodziewany. Znowu mamy smak, gdzie ten smak, który w praktyce na kartce, on jest po prostu... Jak? Jak smoczy owoc, który w wielu wypadkach jest na trzecim, czwartym planie. Przy owocach naprawdę, przy tym, no, stworzonych w sumie, żeby były na pierwszym, drugim planie, no to wiadomo, smoczy owoc trzeci, czwarty musi kiblować tam. Ale jak z mango? Czemu ja naprawdę żyłem w błędzie przez cały czas, że mango jest jednym z najpotężniejszych smaków, jakie możesz otrzymać w napojach? Przecież to nie trzyma się kupy! To nie trzyma się w ogóle niczego! Przy smoczym owocu? Gdzie to naprawdę jest bardzo, ale to bardzo mikry smak!
Wielu ludzi naprawdę myli to z winogronem i ja jestem w tej grupie. To jest naprawdę bardzo zbliżony smak do winogrona, ale do winogrona wymieszanego z czymś tam, z jakimś innym owocem, właśnie coś na pokroju właśnie smoczego owocu, coś w ten deseń. No i słuchajcie, no jak tu tego nie lubić? To jest po prostu perfekcyjne, pod każdym względem. W sumie nawet nie musiałem tak bardzo polecieć tam z tyłu i krzyczeć, po prostu krzyczeć. Nie mówcie, że to pajacowanie, no bo ktoś z was jeszcze by się spodziewał, że smoczy owoc wybije się na pierwszy plan przy okazji pierwszych dwóch łyków. Przy trzecim i czwartym to już naprawdę zachowało idealny balans. I to mi się naprawdę w tym bardzo podoba. Przy okazji mango i smoczego owocu bardziej byś się spodziewał, że mango wyjdzie na pierwszy plan i to tyle. Smoczy owoc coś tam będzie czuć i tyle. A tutaj balans, idealne 50-50. Ja bym nawet mógł powiedzieć to, co wykrzyczałem tutaj. 55% z tego smaku to jest smoczy owoc. 45% to jest takie mango, że mango. Naprawdę jedno z najlepszych mango, jakie piłem do tej pory. I jedyne mango, jakie by to przebiły, to na pewno jest dzik. Na pewno ten mój ukochany Rockstar El Mango, gdzie tamta natura jednak była po prostu do zakochania. I co tam jeszcze? No kurde, musiałbym przynieść rankingi. Podsumowując ten smak, jest to jedna z przegenialniejszych Arizon, można nawet powiedzieć, że prześwietnych, bo do genialnych jeszcze jej brakuje. Prześwietna Arizona, naprawdę dopieprzona do reszty. Coś tak podobny tier jak lemoniada, chociaż żebym to prędzej wybierał, aniżeli lemoniadowego. Polecam, widzimy się następnym razem przy okazji kolejnej Arizony, bądź kolejnego napoju z serii Mountain Dew. Zobaczymy, jak ja to pomontuję. Kurde, no moi drodzy, jeżeli to obejrzeliście do końca, to wiecie co mi kurde kupić, jakbym miał urodziny, czy coś. Nie no, naprawdę zarąbista Arizona, no panowie, no. Zostawcie mnie z tym sam na sam i ja muszę to spenetrować samemu.